Stworzenie, nowe życie mam.
Siostro Iwono, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym? Czy wierzysz, że umarł na krzyżu Golgoty za twoje grzechy i zmartwychwstał dla twojego zbawienia?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania chrzczę cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, to jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam. Wielkim zwycięzcą już jestem ja. Nowe stworzenie, nowe życie mam.
Bracie Krzysztofie, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym?
Tak.
Czy wierzysz, że umarł na krzyżu Golgoty za twoje grzechy i zmartwychwstał dla twojego zbawienia?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania chrzczę cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Nowe stworzenie, to jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam. Wielkim zwycięzcą już jestem ja. Nowe stworzenie, nowe życie mam. Nowe stworzenie, to jestem ja. Stare przeminęło, nowe życie mam. Wielkim zwycięzcą już jestem ja. Nowe stworzenie, nowe życie mam.
Dziękujemy Ci, Panie, że mogliśmy uczestniczyć w tej